Chciałbym zobaczyć wyraz twarzy tych głupich niedorostków, jak się zorientują, że zostali wyautowani.
<laughs> Och, ty w życiu, pingwin, skąd znasz takie wyrazy? Ja też wprost ubóstwiam grać nie fair, jak ty. <laughs>
Obaj świetnie się spisaliśmy, a skoro zawróciliśmy z drogi tych intruzów, pędźmy do naszego przyjaciela, profesora Flejkiego. Dowiedzmy się czegoś o tym wynalazku.
Tędy, piesku.
Trzeba...
Ktoś jest po naszej stronie rzeki.
Jeżeli chcemy wrócić do obozu, musimy przejść przez most.
O nie!
No, może masz rację. Skoro to most rogatkowy, byłoby nie fair przejść przez niego nie płacąc.
Ale nie fart, jak nie wejdą z dowciponici. <laughs>
Spokojnie, mistrzu zbrodni. Zmuszę ich do wejścia. Dowiedzą się, że to nie jest most rogatkowy, tylko most rogaty. <laughs>
Doskonale, rozegram to jak partię brydża. Oni będą blotkami. <laughs>
Kłopot polega na tym, że tam mogą być jakieś dziwaczne i straszne stworzenia.
Tak, wracajmy.
Ojej!
Bla, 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 bla.
Zmyła!
A, na tym końcu też jest!
Bla, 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 bla.
Widzisz? Przed nami jest most.
Fatalnie. Szybko, batlornetka.
A niech to! To na pewno Joker i Pingwin.
Racja, kolego. Lecimy na drugi brzeg.
To licha, to Batkopter, ale nie fart.
Niespodziewana kąpiel!
Nasi przyjaciele są bezpieczni.
Dobrze, Robin, monitoruj batskopem. Lecimy za tymi zbrodniczymi gremlinami.
Popatrz, Scooby, kołowrót. Ciekawe do czego?
Most?
A, rozumiem. Kiedy ten most się obraca, kołowrót też się kręci.
Ale gapa.
Hurra! Nadjeżdża nasz samochód!
Patrz!
Ojej, ale nie ma mostu. Musimy ich ostrzec. Scooby, to nie pora na zabawę kołowrotkiem. Wpadną do rzeki. Hej, Fred! Dafne! Velma! Czekajcie!
Scooby, Kudłaty, gdzie się podziewaliście?
Później wam powiem. Wynośmy się stąd.